Tak jest. Oddaję mikrofon Witoldowi. To naprawdę potężny początek. Witam was wszystkich na Marszu Niepodległości. Biało-czerwoni!
Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską!
Solo es libre el hombre que no tiene miedo, lucha por tu hermano, muere por un reino, vive por la paz en este gran imperio. Nunca habrá derrotas si nos hacen presos, solo tras de muertos capitularemos la hora de
Słuchajcie, przywitajmy się jak należy. Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Słuchajcie, trzy zadania na dzisiaj. Godnie świętować, dobrze się bawić i pobić Słuchajcie, rozejrzyjcie się dookoła.
Proszę nie robić problemu! Wszystkich
Kurwa,
Uwaga!
Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom!
Pozdrowienia dla Tadzia! Jest co najmniej tak duży, tak liczny, jak rok temu. A może większy, może za 15, za 20 minut. Obejrzyj! Polska dla Polaków!
Słuchajcie! Kiedy przyjdą podpalić twój dom, ten, w którym mieszkasz w Polsce! Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem, gdy pod drzwiami staną i nocą, kąpami drzwi całą nocą, ty ze snu podnosząc broń, stajesz drzwi! Bagnet na broń! Bagnet na broń! Są w ojczyźnie rachunki krzyw, od dłoni też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi już nikt. Wyrzucimy ją z piersi, z piersi, cóż nieraz smakował gorzko.
Marszu antyimigranckim we Wrocławiu. Zapraszam teraz do przemówienia. Oddaję głos. Ksiądz Jacek Międlar.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Jego święta Ewangelia! Ale wszyscy głośno! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Moi drodzy, wrogowie ojczyzny i wrogowie Kościoła dzisiaj dostają szału, bo widzą wielką, ogromną armię patriotów, armię narodowców i armię kibiców, którzy mają Boga, honor i ojczyznę w sercu i są gotowi oddać za nią życie. Ale jestem święcie przekonany, że lewacka propaganda dwoi się i troi, aby nas zniszczyć, aby zniszczyć Kościół, aby zniszczyć naród polski. Nie możemy na to pozwolić. Jesteśmy Kościołem walczącym. Jesteśmy wojownikami Wielkiej Polski. Oni nawet tego nie wiedzą. Im więcej atakują, tym bardziej nasza narodowa duma wzrasta. Duma! Duma!
Narodowa duma!
Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma! Moi drodzy, nie możemy! My musimy walczyć, my musimy iść na peryferia wiary, musimy iść na te peryferia, do których nawołuje papież Franciszek. Musimy iść w myśl słów świętego Pawła Apostoła, który mówi: moim honorem jest iść do tych, którzy Chrystusa jeszcze nie znają. Musimy iść poza świątynię, poza zakrystię, poza plebanię. Musimy iść i głosić prawdę oraz Chrystusa.
Musimy iść, moi drodzy, i bądźcie gotowi. Bądźcie gotowi na to, że będziecie opluwani. Bądźcie gotowi na to, że będziecie prześladowani. Ale nasza siła, nasza moc, nasza odwaga jest w jedynym Panu i Zbawicielu, Jezusie Chrystusie. To my! To my! Polacy! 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 Moi drodzy, jesteście wielką armią Kościoła. Lewacka i islamska agresja wymierzona w to, co chrześcijańskie, w to, co narodowe, tworzy w nas wielką obawę. I mamy do tego prawo. Mamy prawo się lękać, mamy prawo się bać przed upadkiem narodowo-chrześcijańskiego dziedzictwa. Mamy prawo do lęku i nikt nas tego nie może pozbawić. Ale boimy się, że ten strach, że ten lęk, że ta obawa przerodzi się w nienawiść, a my, chrześcijanie, nie możemy sobie na to pozwolić. Dlatego my wszyscy chcemy dialogu, ale nikt nie chce z nami rozmawiać, tylko nas nazywają faszystami, rasistami, ksenofobami i niewiernymi psami. My sobie na to nigdy nie możemy pozwolić. My nie chcemy walczyć młotem nienawiści, który w ferworze szału chce nam się wcisnąć w ręce, ale chcemy walczyć mieczem prawdy, mieczem miłości, mieczem Ewangelii i mieczem, jakim jest Jezus Chrystus, żywy Pan i Zbawiciel. Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg!
Katolicka!
Wielka Polska! Katolicka! Wielka Polska! Katolicka!
Wielka Polska! Katolicka! Wielka Polska! Katolicka! A teraz, moi drodzy, bo to jest Marsz Niepodległości, proszę wszystkich o absolutną ciszę. I tę minutę ciszy zadedykujmy największym bohaterom narodowym, żołnierzom niezłomnym oraz tym wszystkim, którzy przez całe dzieje narodu walczyli o naszą wolność. Proszę o chwilę, minutę ciszy. Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska katolicka! Nie islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka! Nie tęczowa, nie czerwona, Wielka Polska narodowa! Nie tęczowa, nie czerwona, tylko Polska narodowa! Moi drodzy, pomódlmy się do tej, która wielokrotnie nas ratowała przed inwazją. Amen! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Polska jest bezpieczna z wami. Dzięki!
Przyjaciele, koleżanki i koledzy, pamiętajcie, że jednym z patronów Marszu Niepodległości
Az elmúlt évtizedben sokat harcoltunk együtt. Én is többször voltam már itt Varsóban a lengyel függetlenség napján, hogy veletek együtt vonuljak, és sokan közületek eljöttek Budapestre, Magyarországra, hogy ti pedig velünk meneteljetek, velünk harcoljatok a szabadságért.
W ostatnim dziesięcioleciu sporo walczyliśmy razem. Ja byłem kilkakrotnie już tutaj w Warszawie w Dniu Polskiej Niepodległości, aby iść razem z wami i wielu z was przyjechało do Budapesztu, na Węgry, abyście szli razem z nami i walczyli o wolność. 55% z tych imigrantów to byli muzułmanie, a 80% to byli młodzi w pełni w wieku obrony.
Prosimy zachować ostrożność.